Witaj, z tej strony Bożydar z TIG Masters. Dzisiaj porozmawiamy sobie o takim zagadnieniu jak dobór prędkości przemieszczania się z naszym uchwytem spawalniczym podczas spawania aluminium. Bo o ile powiedzmy dobór samego natężenia prądu jeszcze nie jest taki problematyczny, bo zakładamy, że spawamy sobie blachę 2 mm na przykład doczołowo, no to wtedy bierzemy, ustawiamy około 80 amperów. Większy problem może przysporzyć, na pewno Ci przysporzy, dobranie odpowiedniej prędkości właśnie, z jaką Ty będziesz się przesuwał ze swoim uchwytem spawalniczym. Na spoinie doczołowej, prostej, bez większych tam jakichś udziwnień, to jest dosyć łatwe, bo tego się można łatwo nauczyć. Ale na przykład jak weźmiemy sobie taki fragment, tutaj mam taki nietypowy dosyć profil o grubości ścianki 3 mm. To tutaj już niestety, ale pojawiają się pewne problemy związane właśnie z grubością naszego materiału i z dostosowaniem prędkości przemieszczania się. Także zapraszam na film i lecimy z tematem. Partnerem kanału jest firma Sturmer Maszyny, posiadająca w swojej ofercie m.in. urządzenia spawalnicze marki Schweißkraft, zarówno TIG, jak i MIG-MAG. Tutaj przygotowałem kilka blach spawanych zarówno na takim samym natężeniu, jak i na różnych poziomach, a także spawanych na jednym natężeniu z różną prędkością przemieszczania się właśnie z naszym uchwytem spawalniczym podczas tworzenia tej spoiny. Na początek zróbmy sobie taki mały teścik z różnym natężeniem. To jest blacha 2 mm i zaczynamy sobie od natężenia zbyt niskiego. Czyli na przykład tutaj na blachę 2 mm ustawiłem na spawarce około 60 amperów. I 60 amperów jest stanowczo za mało, żeby poprawnie wykonać całą długość tej spoiny, chyba żebyśmy czekali tydzień w cudzysłowie. Jak będziemy czekać sobie naprawdę bardzo długo, no to w końcu ta spoina zacznie się tworzyć. Ale tak jak widzisz, na samym początku i tutaj praktycznie przez całą długość tej spoiny to natężenie było za niskie. Nie byliśmy w stanie osiągnąć takiej temperatury, która by nam pozwoliła na poprawne topienie naszego drutu spawalniczego, naszego spoiwa, a poza tym nie byliśmy w stanie także rozgrzać naszego materiału, naszej blachy na tyle mocno, żeby ona się w ładny sposób poprawnie spajała z naszym drutem. A efektem tego właśnie jest dosyć mocne przewyższenie na materiale. Powstają takie, można powiedzieć, koraliki, które są tylko i wyłącznie efektem przyklejenia się naszego spoiwa do do blachy. To w żaden sposób nie można nazwać poprawną spoiną. Po prostu za wcześnie zaczęliśmy. I tutaj właśnie na to wpływają dwa czynniki. Dobór natężenia i prędkość przemieszczania się właśnie w kierunku tworzenia naszej spoiny. Jeśli mamy za małe natężenie, tam nie ma energii, żeby odpowiedniej szerokości jeziorko się pojawiło. Jeziorko, no powiedzmy tak gdzieś mniej więcej powinno mieć szerokość powiedzmy 5-6 mm i wtedy możemy sobie bez problemu podawać spoiwo za każdym razem. I między jednym a drugim podaniem także należy odrobinkę odczekać. To nie może być w sposób ciągły na przykład podawane przy aluminium. W większości wypadków są takie sporadyczne sytuacje, w których można to zrobić, a czasem nawet trzeba, ale nie w takiej sytuacji. Ze względu na to, że nasz drut spawalniczy pełni także funkcję chłodzącą naszą spoinę w trakcie jego podania. I tutaj, tak jak widzisz, jak zaczynamy, ja tutaj jeszcze zrobiłem, żeby mieć ujęcia bezpośrednie łuku spawalniczego, zrobiłem takie krótkie kawałeczki i to jest ten sam efekt właśnie, co tutaj na tej długiej spoinie. Jeziorko nie pojawia się, nie ma tam praktycznie żadnego jeziorka, a to, co tutaj się pojawiło, ta nazwijmy to w cudzysłowie spoina, to jest tylko efekt stopienia naszego drutu i przyklejenia się go do naszego materiału. Teraz zrobimy sobie 80 amperów i na 80 amperach od razu inaczej to wygląda. Po pierwsze lico, czyli ta zewnętrzna, widoczna strona naszej spoiny, właśnie tam tutaj, jak i przetop. I tutaj mamy w pełni poprawną, elegancką, ładną spoinę, ładnie wykonaną spoinę, a to właśnie z racji tego, że dobraliśmy odpowiednie natężenie prądu i umożliwiło nam to osiągnięcie odpowiedniej temperatury, która była w stanie przetopić się przez nasz materiał, a także przyjąć, jeziorko było w stanie przyjąć odpowiednią ilość materiału, odpowiednią ilość naszego spoiwa. I dzięki temu jesteśmy w stanie uzyskać właśnie taką spoinę z niewielkim przewyższeniem, jednostajnym na całej długości, a także ładny, równomierny i na całej długości praktycznie można powiedzieć tej samej szerokości i wysokości przetop. Czego nie można powiedzieć właśnie o spoinie tworzonej na 60 amperach, bo tutaj praktycznie nigdzie tego nie ma. Na samym końcu ostatnie 1,5-2 cm pojawiła się odrobinka przetopu. Właśnie, że ta energia dopiero wtedy zdążyła się skumulować w naszym materiale, przez to, że go tak długo tutaj podgrzewaliśmy, to gdzieś tu pod koniec zaczęło się nam robić, ta temperatura naszego materiału, naszego jeziorka zaczęła na tyle wzrastać, że umożliwiło nam to odpowiednie przetopienie się i utworzenie kawałeczka tych 3-4 cm nie więcej tej poprawnej spoiny. Ale to niestety było za mało, żeby całą spoinę w ten sposób utworzyć. Tutaj mamy 80 właśnie amperów.
I to jest dobre natężenie prądu, takie wyjściowe, podręcznikowe. I teraz jeszcze zrobiłem na 110 amperach taką próbeczkę i na 110 amperach to można bez problemu pospawać na 110, nawet na 100, 120, 130 amperach, ale trzeba się tutaj już wykazać dosyć dużą precyzją i doświadczeniem, żeby być w stanie z taką prędkością przemieszczać się do przodu, żeby ta temperatura, która się cały czas kumuluje, nie była w stanie nas dogonić. My musimy tą temperaturę niejako tego materiału, która tutaj cały czas wzrasta, być w stanie wyprzedzać i osiągać ten jeszcze nie tak mocno nagrzany materiał. I tylko i wyłącznie wtedy na takim wysokim natężeniu możemy spawać. I tutaj także wychodzi bardzo ładny przetop. Spoina troszkę inaczej wygląda niż na 80 amperach, bo jest bardziej, można powiedzieć, taki kształt choinki, taki choinkowy, rozciągnięta jest odrobinę, ale także jest w zupełności poprawna. I jak będziemy spawać sobie gdzieś przemysłowo, w dużych ilościach, będziemy zmuszeni do tego, żeby spawać na czas, żeby to szybko po prostu wykonywać jakieś tam produkty, no to raczej nie będziemy się bawić na 80 amperach, tylko ustawimy raczej spawarkę na 90, 100, 110 amperów, ale to już jest raczej, można powiedzieć, sztuka dla trochę bardziej wtajemniczonych, którzy mają opanowane prowadzenie palnika, a przede wszystkim idealnie są w stanie kontrolować ilość podawanego spoiwa swoją na przykład lewą ręką. Tu mieliśmy na różnych natężeniach. A teraz pokażę Ci, jak to wygląda na tym samym natężeniu, ale z różną prędkością przemieszczania się właśnie w kierunku spoiny, którą chcemy stworzyć. 80 amperów na blasze 2 mm wygląda tak, jeśli się poruszamy zbyt szybko. O wiele za szybko się przemieszczamy do przodu, nie jesteśmy w stanie wyczekać, nie jesteśmy na tyle cierpliwi, żeby dać czas łukowi spawalniczemu na to, żeby był w stanie wprowadzić na tyle dużo temperatury, żeby pojawiło się ładne, stabilne, czyste, odpowiednio szerokie jeziorko. Jeśli tego nie zrobimy, to nie mamy szans na stworzenie ładnej spoiny. Tutaj to wygląda równomiernie, ale w żaden sposób to nie jest poprawna spoina. Po prostu równomiernie podawałem spoiwo, ale materiał był cały czas za zimny. Tutaj jeszcze bardziej chciałem naocznić, uwydatnić ten efekt i jeszcze bardziej przyspieszyłem i to już się w ogóle przestało kleić. Tutaj tylko i wyłącznie łuk, to co stopił łuk, to to spadło na blachę i w ten sposób to zostało i tak to wygląda. To byśmy mogli równie dobrze majzlem i młotkiem odłupić i to nie można nazwać w żaden sposób spoiną. Tak samo nie mamy tutaj nawet śladu po odpowiednim wtopieniu.
Kolejno 80 amperów także na właśnie idealnej prędkości spawania. Zarówno po tej stronie to widać, czyli od strony lica, równa, piękna, czyściutka, prosta spoina, praktycznie jakbym spawał od linijki, w systematycznych odstępach podawanym spoiwem i z odpowiednią prędkością. I w ten sposób to mniej więcej powinno wyglądać od samego początku do samego końca, a także mamy tutaj piękny przetop i tutaj jest stuprocentowa pewność, że to jest dobrze wykonana spoina, zarówno od strony lica, jak i od strony przetopu, jak i wewnątrz, jakbyśmy zrobili rentgen, to także ona by ładnie wyglądała. A poza tym, co za tym idzie, może jesteś w stanie to zaobserwować, mamy całkowicie inne odkształcenie naszego materiału. Tutaj ta blacha pozostała prawie że idealnie prosta, na 80 amperach z odpowiednią prędkością, a tutaj pomimo tego, że jechałem o wiele szybciej na tych 80 amperach, czyli można powiedzieć, że o wiele mniej temperatury wprowadziłem, to nam odkształciło tą blachę dosyć mocno, taki łuk się pojawił, banan, w kierunku naszej spoiny. To jest zagadka dla Was taka. Ciekawe, kto wie, dlaczego ją tak odkształciło właśnie w tym kierunku, a nie w innym. Także możecie napisać w komentarzach, dlaczego pomimo wprowadzenia mniejszej ilości temperatury blachę mocniej odkształciło. I tutaj mamy jeszcze także 80 amperów, ale spawane zbyt wolno. To się często zdarza osobom, właśnie osoby początkujące mają problem z doborem odpowiedniej prędkości. Znaczy nawet nie myślą nawet na samym początku o doborze prędkości, myślą tylko o tym, żeby jakąś tam spoinkę sobie stworzyć, ale kolejnym etapem właśnie jest dobieranie odpowiedniej prędkości przemieszczania się. I jeśli będziesz zbyt wolny, no to spoina nabierze, po pierwsze można powiedzieć takiego mlecznego koloru, taki nalot będzie mglisty na niej, zacznie się robić choinkowata i mocno zapadnięta. Ja tutaj jeszcze tak bardzo nie zwolniłem, no bo było mi przykro to robić, a poza tym jak ktoś już spawa kilkanaście lat, to ma takie mocne nawyki, że nieraz trudno po prostu jest mu jeszcze bardziej zwolnić, no bo wie, co się będzie działo. Ale tutaj mimo wszystko widać, że ta spoina jest o wiele szersza niż ta poprawnie pospawana. Ta ma powiedzmy około 6 mm szerokości, ta ma w granicach nawet 1 cm szerokości i jest o wiele bardziej wypłaszczona. Tutaj jest praktycznie, nie wiem, dziesiętne milimetra nad naszym materiałem i to jest o wiele za mało. Ona jest praktycznie prawie że płaska. I mamy bardzo potężnie zaznaczony, szeroki, mocny przetop. Jakbym jeszcze wolniej jechał, no to to całkowicie by mi się zapadło i tutaj by były naprawdę takie głębokie doliny wisiały. Także to jest zbyt duża prędkość. I teraz, jeśli chodzi o takie blaszki, to to jest dosyć prosta sprawa, dosyć łatwo jest się tego nauczyć. Ale jak dostaniemy do spawania na przykład jakąś bardziej skomplikowaną konstrukcję, nie wiem, na przykład coś takiego jak w ostatnim filmie spawałem, czyli taka rurka z flanszą i tu jeszcze nypel dospawany do tego, no to tu już się zaczynają robić pewnego rodzaju, można powiedzieć, problemy i cuda na kiju, bo rurka ma ścianka jest 2 mm, flansza ma grubość 10 mm.
Później jeszcze przyspawałem ten nypel, który także jest dosyć gruby w środku, ten miejsce spawane tego nypla także było dosyć grube, tam chyba nawet z 8 mm ścianki tego kołnierza od tego nypla było do rurki 2 mm. I teraz jak to dobrać? Na to nie ma jednej zasady w żaden sposób jakoś ustalonej, no bo nie da się, bo to trzeba by stworzyć zbiór zasad setek tysięcy parametrów do każdej jakiejś tam osobnej spoiny, do każdej konstrukcji. A na przykład do czegoś takiego trudno jest stworzyć spis, chyba że to firma robi i oni wtedy mają tak zwany WPS, pod warunkiem, że on jest dobrze zrobiony, bo także spotkałem się z tym, że te WPS-y także nie są poprawnie zrobione, bo tu jest firma, która miała tylko i wyłącznie taki profil, to jest w jednej, w dwóch, trzech firmach pod konkretne zlecenie zrobione i tutaj jeśli masz nieodpowiednio dobrane parametry, a po drugie jeśli się nie odpowiednio szybko przemieszczasz do przodu, to nie będziesz w stanie uzyskać tak poprawnej spoiny. A tutaj na przykład zależało na tym, w tym wypadku w tej spoinie zależało nam na tym, żeby stworzyć ją jak najbardziej płaską, wręcz wklęsłą, ze względu na to, że to miejsce będzie szlifowane, tak że tu nie będzie śladu w ogóle po stworzonej spoinie. To ma być takie ładne, delikatne przejście w kształcie łuku i nie mogło tutaj być przewyższenia. Za to, a przez to właśnie, że tutaj nie może być przewyższenia, ta spoina jest zapadnięta, to coś musi być w stanie utrzymać tą konstrukcję naszą w całości. Tym bardziej, że to jeszcze będzie przeszlifowane. I tutaj było wymagane uzyskanie głębokiego, mocnego przetopu, który właśnie nam gwarantuje to, że ta blacha, ścianka trójka jest na całej swojej grubości spenetrowana. Bo jeśli my to zeszlifujemy, a tutaj byśmy nie mieli głębokiego wtopienia, no to niestety mogłoby dojść do takiej sytuacji, że ta pozostałość naszej spoiny po jej zeszlifowaniu byłaby zbyt cienka i doszłoby po prostu do pęknięcia. I tutaj to jest właśnie kwestia tylko i wyłącznie doświadczenia i obserwowania tego bardzo świadomie, spoglądania w jeziorko, co się z nim dzieje w danej sytuacji, bo tego nikt ci nie jest w stanie powiedzieć, no chyba że kolega w pracy będzie na tyle miły i ci powie, na jakich parametrach to spawać, ale jeśli coś takiego pierwszy raz w ogóle w życiu spawasz i nikt przed tobą w twoim otoczeniu tego nie spawał, no to musisz sobie sam być w stanie zaobserwować, jakie dobrać parametry i jaką prędkość spawania dobierać. I tutaj się właśnie pojawia ten największy problem. Tu na przykład ja dostałem kiedyś dawno temu do tego zlecenia WPS, w którym było napisane natężenie prądu spawania 120 amperów. Na 120 amperach to nie ma szans w ogóle takiego profilu ruszyć. No ale inżynier stwierdził, że jak mamy 3 mm ściankę, czyli wyszedł z założenia 3 mm blachę, no to popatrzył sobie w tabelkę 120 amperów i to ma być tak przespawane. No i Choćbyś się skichał, to nie ma takiej siły na świecie, żebyś na 120 amperach przespawał tą spoinę w poprawny sposób. A to ze względu na to, że profile, zwłaszcza takie nietypowe, ze względu na swoją konstrukcję mają bardzo dużą zmienne rozchodzenie się temperatury po naszym materiale. Bo jeśli my weźmiemy blachę, to tutaj w dosyć przewidywalny sposób ta temperatura się nam rozchodzi od samego początku do samego końca. Jesteśmy w stanie to przewidzieć w dosyć liniowy sposób. O, to jest dobre słowo. W dosyć liniowy sposób ta temperatura wzrasta, a tutaj ta temperatura wzrasta w taki nieprzewidywalny sposób ze względu na to, że mamy na przykład zgrubienia tutaj właśnie w tych wrogach naszego profilu, bo o ile tutaj mamy 3 mm, no to na rogu jak weźmiesz jego przekrój, no to nam się robi powiedzmy praktycznie gdzieś tam 4 mm. Tutaj jeszcze do tego dochodzi to, że my łączymy jeden profil z drugim profilem i w tym miejscu mamy takie nagromadzenie materiału tego właśnie naszego rodzimego, bo tu się schodzi jeden profil, tu się schodzi drugi profil i tam jest ogromna kumulacja tego materiału, która bardzo nam zabiera temperaturę. I na 120 amperach nie ma szans tego pospawać. To równie dobrze mógłbym sobie wziąć, nie wiem, blachę dziesiątkę i na 50 amperach to spawać i tak, żeby Cię nic nie ruszyło. Na 120 amperach takiego profila nie ruszymy. Jak tutaj możesz zauważyć, tu masz taką grubość, jeszcze to jest ścięte pod kątem 45 stopni, do tego tutaj dochodzi drugi profil, no to tu się pojawia masa, ogromna ilość materiału, która nam ściąga cały czas tą temperaturę, którą my na 120 amperach byśmy chcieli wprowadzić. A jeśli jakimś, to by się nie udało, ale załóżmy, żeby Ci się to w jakiś sposób, jakimś cudem udało tam podać drut, który by skleił te dwa elementy ze sobą, to w momencie podania drutu to jeziorko znowu się skurczy, bo jeszcze wprowadzisz zimny drut, 2,4 mm co najmniej do tego, no i znowu Ci się skurczy, się przesuniesz do przodu i będziesz miał cały czas deficyt temperatury i to będzie skutkowało tym, że się nie wtopisz głęboko. Może Ci się udać po wierzchu troszeczkę przylać to, te krawędzie tylko, ale jak szlifierz przyjdzie, czy sam to wyszlifujesz, pukniesz młotkiem albo dojdzie do jakiejś kolizji, to niestety, <clears throat> ale w tym miejscu ta spoina będzie pękała, bo nie jest materiał spenetrowany na całej swojej grubości. I tutaj właśnie zależy nam na tym, tutaj mam nawet takie miejsce, gdzie w pewnym momencie przez sekundę dosłownie zawahałem się, straciłem orientację, że tak powiem, w terenie i zabrakło mi tego ułamka sekundy, żeby na chwilę poczekać i już właśnie przetop odrobinkę zaniknął. W tym jednym miejscu tu widzisz taką dziurkę. Poza tym jest po całej długości właśnie materiał spenetrowany, a co jest paradoksalne w tym wszystkim, tutaj mamy pachwinę i w tej pachwinie muszę być w stanie osiągnąć przetop po drugiej stronie.
W pachwinie, nie w spoinie doczołowej. Tutaj jest wymagane, żeby w tym miejscu właśnie pojawił się przetop, właśnie który nam daje gwarancję tego, że ten materiał jest cały ze sobą zespawany na całej swojej grubości. Zarówno tutaj właśnie w tej pachwinie, a potem z tej pachwiny przechodzimy w spoinę doczołową. I to także się zmienia wtedy natężenie prądu i prędkość spawania, bo w pachwinie potrzebujemy o wiele większe natężenie prądu, w spoinie doczołowej o wiele mniejsze. Jeśli weźmiemy blachę trójkę tu mamy, nie? Jeśli weźmiemy sobie, tutaj mam kawałek złomu, blachę trójkę spawamy doczołowo na, tak jak już chyba wspomniałem wcześniej, 120 amperach. Doczołowo, czyli blacha do blachy. Jeśli weźmiemy tą blachę w pachwinie, będziemy chcieli ją przespawać, czyli w ten sposób, tak? To na 120 amperach jej nie ruszysz. To może to będzie trwało, nie wiem, ze 4-5 minut, zanim tu ją dobrze podgrzejesz i na 120 amperach byś chciał ją spawać. Ale później będziesz się przemieszczał, to cały czas będziesz widział i będziesz czuł ten deficyt tej temperatury, że ten drut się nie chce topić, nie chce się podawać, kulki się robią, zimno jest cały czas, a jak jakimś cudem Ci się to uda zrobić, to i tak nie będziesz miał odpowiednio głębokiej penetracji. Blachę trójkę na przykład to ja spawam osobiście powyżej 150 amperów. Od 150 nawet momentami do 200 amperów. No a tutaj mamy ten problem, że tu przechodzimy z pachwiny, gdzie na samym dole jest nagromadzenie materiału, do w tym miejscu już spoiny doczołowej, typowo ten kawałek, gdzie mamy trójkę materiał, jeden, drugi i to byśmy spawali sobie właśnie na takich 120 amperach. I teraz jakim cudem to wszystko przespawać za jednym razem? To jest kwestia właśnie praktyki. Ja do tego używam, jeśli chodzi o sam proces spawania, albo dwutaktu i z przyciskiem, bo to też trzeba sobie wziąć pod uwagę, pulsować, albo z zastosowaniem sterowania nożnego, gdzie mam ustawione 170 amperów na samym początku, bo to 170 amperów będzie w stanie przygrzać mi ten materiał, tutaj właśnie to gniazdo, to największe zgromadzenie tych wszystkich ścianek, tego przecięcia, tego profilu tutaj, 170 amperów będzie w stanie to ruszyć, ale później znowu na 170 amperach będzie ciężko to przejechać na całej długości, bo tu już będzie nam się to zlewało. Jak ja spawałem to kiedyś bez użycia sterowania nożnego, to ustawiałem sobie 170 amperów na dwutakcie z czasami narastania i opadania w okolicy 1 sekundy narastania, 1,5 sekundy opadania i w tym momencie na dwutakcie byłem w stanie sobie jeszcze pulsować, bo w sumie ten czas od momentu naciśnięcia do puszczenia, znaczy od momentu, gdy ja nacisnę, jest jedna sekunda trwa, aż prąd narośnie do 170 amperów i jak puszczę, 1,5 sekundy znowu trwa, aż on spadnie praktycznie do tych minimalnego natężenia. I w ten sposób można sobie pulsować na takim fragmencie, gdzie też zależy nam na tym, żebyśmy to za jednym razem wykonali tą spoinę, bo jeśli my przestaniemy w tym miejscu, zmienimy ustawienie naszej spawarki albo ustawienie naszego palnika, to znowu tracimy temperaturę i istnieje ryzyko, że w tym miejscu łączenia nie uda nam się połączyć z poprzednią naszą spoiną w odpowiedni sposób, tak żeby po tej stronie ją także głęboko spenetrować. I Tutaj jest właśnie kwestia tej trudności w wyrobieniu w sobie umiejętności obserwowania naszego jeziorka spawalniczego, bo to tylko i wyłącznie możemy się tego nauczyć, obserwując jeziorko spawalnicze, jak ono się szeroko rozpływa, jak bardzo się, z jaką szybkością ono się zaczyna rozpływać, z jaką szybkością się kurczy w momencie podania drutu, albo w ogóle go nie ma, bo to wtedy mamy albo za szybko się przemieszczamy, albo jeśli jest za małe, to za szybko się przemieszczamy, albo mamy za małe natężenie prądu. Tutaj na przykład jak spawałem w ostatnim filmie z użyciem pozycjonera, obrotnika spawalniczego, no to tutaj znowu jest kwestia tego, żeby być w stanie sobie odpowiednio dobrać prędkość obrotów naszego pozycjonera, bo to jest to samo, co przemieszczanie się do przodu z naszym uchwytem spawalniczym, czy tam po stole, czy tam gdzieś po jakiejś konstrukcji. Jak on się kręci, no to on też ma tą jakąś tam zadaną prędkość przez Ciebie, która jest prędkością właśnie przemieszczania się Twojego uchwytu spawalniczego. Jeśli zrobisz to zbyt szybko, ustawisz zbyt duże obroty, no to nie będzie czasu miał materiał na to, żeby się nagrzać i nie będzie w stanie pospawać tego poprawnie. Tak samo tutaj, w tym miejscu. I tutaj ja Ci mogę podać parametry do tego, jak ja to spawałem z tym, ale to Ci nic nie pomoże, bo Ty będziesz spawał odrobinkę inną konstrukcję. Chociażby powiedzmy na przykład nie będziesz miał tutaj, załóżmy, że masz taką samą flanszę, czyli 80 na 80, ale już rurkę masz o innej średnicy, bo rurka nie będzie 60 średnica, tylko na przykład będziesz musiał spawać rurkę 30. I tutaj już całkowicie inne ustawi się parametry niż do czegoś takiego, bo tutaj na przykład ta dziesiątka, ten materiał, ta blacha 10 mm, jej jest stosunkowo niewiele tutaj i ona także nabierze dużo temperatury. A jak ty byś miał tutaj rurkę wstawioną 30 mm, no to tego zaczyna się robić dosyć sporo, tego materiału grubego, który odbiera nam cały czas jak chłodnica. Cały czas nam odbiera temperaturę i wtedy trzeba by jeszcze większe natężenie wykorzystać do takiej konstrukcji. I to jest tylko i wyłącznie kwestia tego, żeby nauczyć się obserwować jeziorko, jak ono się zachowuje podczas spawania. Bo o ile w prądzie DC to jest prostsza sprawa i tutaj na tym polega właśnie ta trudność podczas spawania aluminium, bo w prądzie DC jeziorko jest, można powiedzieć, w większości przypadków tak samo wygląda przez długość całej spoiny. Jak my zaczniemy spawać, to w pierwszej sekundzie ono tak samo wygląda, jak i na samym końcu będzie wyglądało. A tutaj w aluminium ono cały czas pracuje. Na początku jest zimno, ono jest małe, wątłe, nie ma go w ogóle, a pod koniec, jak my nie będziemy reagowali, to ono nam się zacznie rozlewać, rozpływać do monstrualnych rozmiarów i nie będziemy w stanie uzupełnić naszej spoiny. W prądzie DC to jest na przykład na cienkich materiałach, jak spawamy dwójeczkę, blachę na przykład, no to ta spoina też się zaczyna szeroko rozlewać, ale jak weźmiemy na przykład, nie wiem, powiedzmy trójkę już blachę, czwórkę blachę, no to tam to jest inaczej, ta temperatura tak szybko się nie rozprowadza, ze względu na to, że stal czarna, czy tym bardziej nierdzewna, one nie są tak dobrym przewodnikiem ciepła i to ciepło tak szybko się nie rozprzestrzenia, ta temperatura, a co za tym idzie, nie jest w stanie nas także wyprzedzić tak szybko jak przy aluminium. A jeśli temperatura wyprzedzi Ciebie, Twój proces spawania, no to wtedy zaczynasz przegrywać w takich sytuacjach, bo za dużo tej energii jest wprowadzone, bo temperatura, którą Ty wprowadziłeś w momencie rozpoczęcia swojej spoiny, ona Ciebie wyprzedziła, potem Ty jeszcze dochodzisz ze swoim uchwytem spawalniczym, potęgujesz tą energię i zaczynasz się niepotrzebnie zbyt głęboko wtapiać w swój materiał, co skutkuje potem właśnie taką wielką, potężną, szeroką gąsienicą w przetopie na przykład. To może także doprowadzać potem do pęknięć niestety naszego materiału, częstokrotnie czy to przez środek, czy to na krawędzi samej naszej spoiny. I w ten sposób to wygląda. Tutaj jeszcze właśnie ta zagadka dla Was. Kto wie, dlaczego pomimo szybkiego spawania na niewielkim natężeniu tak mocno odkształciło blachę dwójkę w porównaniu do wyższego natężenia i niższej prędkości. A poza tym subskrybuj mój kanał, żeby moje treści Ci się pojawiały w polecanych, a także jeśli materiał Ci się podobał, zapraszam do kciuka w górę. Na razie i do zobaczenia w następnym filmie.